Będzie skutecznie zapobiegał właśnie takim sytuacjom, jak Pani w tej chwili powiedziała. Teraz ta odległość między salą operacyjną na drugim piętrze, przejazd windą, korytarzami na O J O powoduje, że takie zagrożenie istnieje. To właśnie chcemy wyeliminować. Niezwykle istotny problem i to jest taka no, w tej chwili gra organów założycielskich. I tu też powiem bardzo nieelegancko w stosunku do tego typu spraw zachowują się szpitale marszałkowskie. Patrzcie, też samorządowe. Nie tyle tylko, że szczebla y, wojewódzkiego, szczebla marszałkowskiego. Proszę Państwa, nic na to nie poradzimy, jeżeli oni będą oferować dużo większe pieniądze lekarzom i pielęgniarkom. Państwo doskonale wiecie, każdy patrzy przez pryzmat moje, to jest na co sobie mogę pozwolić, a na co, na co nie. W związku z tym, póki, póki tutaj sobie, no nie, bo, bo chcę powiedzieć, relacje między szpitalami y, referencji powiatowej, bez względu na to, czy jest szpital samodzielny, publiczny, tak jak u nas, czy jest to ta spółka jak y, we Wrześni czy w Pleszewie, y, relacje nasze są naprawdę y, normalne, czyli mniej więcej wszyscy wiedzą, jakby gdzie konfitury stoją i ile, i ile ich jest. Natomiast no niestety nie ma na chwilę obecną takiej nici porozumienia ze szpitalami marszałkowskimi. Nad tym bardzo ubolewamy, ale miejmy nadzieję, że, że i to się uda nam poprawić. Wtedy naprawdę będziemy mogli powiedzieć, że to, o czym Pani wspomniała, niekoniecznie musi być problem.
A jeszcze jeden.